Co jest fałszywe? A, to lekarz jest fałszywy.
Nie, to jest on jego tata.
Nie jest jego wujek, to jest lekarz oszustwa. Jego wujek jest ze Sta Stanach jest. I on nie jest w Polsce, on jest w Stanach Zjednoczonych, w Ameryce.
On nie
W Ameryce jego wujek, jego wujek jest w Ameryce, bo oni pojechali na Białoruś.
Na Białoruś, ale są w Ameryce.
To są Polacy i z Warszawy pojechali do Białorusi w tamtym roku. Tutaj będzie to samo elegancko.
Co jest? Co to było, Jay? Widziałem w życiu nic w życiu tak obrzydliwego, jak to, to się rusza. Jak robale, jak okropne, jakby miał tasiemca w środku. Jeszcze jeden. Patrz.
Była to fenda, potrzeba którego siąść. John Deere mają moc.
Każdy z nas widzi pierwszy
I zapierdalają dzień i noc.
Jak najszybciej tego pozbyć.
Do trasy potrzeba podłączyć go.
Jak to od wujka? Napisał, musicie poradzić sobie sami. Niestety nie ma mnie teraz w Polsce, spotkam się, jak wrócę za dwa miesiące dobrej zabawy. Super. Wszystko w porządku? Udało się umyć ręce?
Udało się. Na szczęście dałem radę pozbyć się tego.
Całe szczęście.
Bo i trzeba czekać, aż się obudzi, aż lek przestanie działać.
No to co, pomóc coś panu, czy może pokazać pokój? Albo...
Jaki pokój?
E, czy może herbaty chce pan? Pan wujek, w sensie wujek, chcesz herbatę?
Chętnie.
Dobra, to idę zrobić herbatę. Zaraz wrócę. Przepraszam na chwilę. To jest mój wujek, powiedziałem jeszcze per pan powiem i tak dalej. Pan pan usłyszał co. On wie, że my wiemy. Jak pan Krzysia znowu wyprowadzić teraz po operacji, ta operacja.
Kurwa, ten też miał kiedy lać.
Pieniądze. Ciężko na nie pracujesz, ale czy one pracują dla ciebie? Bo dla milionów ludzi robią to każdego dnia.
Fiku, miku, na głośniku. Pokażesz mi cuda na patyku. Czysta woda, żadnych drinków. Dawaj mama na bat.
Czy coś pomóc? Czemu?
Tam siedzi na boku. Cześć!
Siądziemy to jeszcze do jednego. Może to jest to dwudziestominutowy.
Czemu wszedł? Co się stało?
Zobaczymy, zobaczymy.
Operacja. Co? Czemu wstał? Obudził się. I siedzi tam. Ej, stój!
Czysta woda, żadnych drinków. Dawaj mała na lat.
Co tu się dzieje? Mariusz, co tu się dzieje? Serio? Co jest? Wracamy do Grzesia. Był strasznie przerażony i miał wielkie wytrzeszczone oczy. Ej, gdzie on jest? Zostawił ten lekarzowi całą torbę. Szafa otwarta, tu Grześ siedzi. Czemu on powiedział szar? To on tak jakby... Co jest? Grześ, przestań mnie tak straszyć. Wszystko okej? Czemu on tak szybko wstał i wszystko... Ty, Grześ, co jest? Czemu tak wstałeś? Usiądź. Siadaj. Dobrze się czujesz?
No, też leję, to będzie drugi odcinek jutro.
Miałeś jeszcze być nieprzytomny przez dłuższy czas, przecież dali ci leki.
To jeszcze później zobaczymy.
Usypiające. Operację ci zrobią nogi. Trzeba to zabandażować w ogóle. Stary, a czy wszystko